Martin Garrix, człowiek, którego nikomu nie trzeba przedstawiać, bo niezależnie czy od dawna interesujecie się EDM, czy po prostu słuchacie radia, z pewnością słyszeliście co najmniej jeden jego utwór. Twórczość Holendra przedarła się do przeróżnych gatunków muzycznych, w tym do tych komercyjnych, jak i undergroundowych w postaci remixów i mashupów. Jednak muzyka Martina to jedno, a jego osobowość to drugie i tutaj nie ma wątpliwości, że jego pozytywne nastawienie do życia przysporzyło mu wielu fanów. Całość sprawiła, że Garrix stał się współczesną ikoną muzyki elektronicznej, a co najlepsze, z roku na rok rośnie w siłę. Wiemy o nim wiele, ale poszukałem i przygotowałem dla Was 5 ciekawostek o Martinie Garrixie, a jeśli obejrzycie do końca, to w sumie więcej niż 5. Nawet jeśli jesteście wiernymi fanami Martina i wiecie o nim wszystko, to czuję, że mogę Was zaskoczyć chociaż jedną informacją. Zapraszam do oglądania. Zanim zacznę omówienie ciekawostek o Martinie Garrixie, chciałbym Was poinformować, że w tym miesiącu rozwój kanału wspiera festiwal The Night of Legends, który odbędzie się już 15 czerwca w katowickim Spodku. Wydarzenie organizowane przez agencję Bardziej Kreatywni we współpracy z PMG Group zabierze nas w niezapomnianą muzyczną podróż. Wśród artystów legendy muzyki elektronicznej, m.in. Mogwai, Mauro Picotto, Dr. Motte, Tomcraft czy Mr. X Afrika Islam. Ale to nie wszystko, co czeka na nas tej nocy. Kto pamięta projekt Club Rotation z niesamowitą Daisy D? Będziecie mieli okazję zobaczyć ją na żywo i może to właśnie z Wami przeprowadzi wywiad. Więcej informacji o The Night of Legends, jak i link do zakupu biletów znajdziecie w opisie filmu. Gorąco zapraszam. A teraz przejdźmy do omówienia pierwszej z ciekawostek. Jeśli obawiacie się, że za chwilę powiem, że mając 8 lat zagrał jako DJ Marty, albo że przełomowym w jego karierze utworem było Animals, to spokojnie, takie oczywistości odłóżmy na bok. Tutaj zajmę się innymi, mniej popularnymi informacjami o Martinie. Zacznę od tego, że nawet Garrix popełnia błędy, a nawet wydał utwór, który zawiera wpadkę. Jesteście zaintrygowani? To posłuchajcie, o co chodzi. 29 lipca 2018 roku Martin Garrix wystąpił na głównej scenie Tomorrowland, gdzie m.in. zagrał wówczas swój nowy utwór High on Life, gdzie wokalnie udzielił się Bonn. Zaraz po zakończeniu seta kawałek ten ukazał się m.in. na kanale YouTube Holendra. W momencie, gdy nagrywam ten film, teledysk do High on Life ma przeszło 123 miliony wyświetleń. Być może wiele razy sami słuchaliście tej produkcji, ale czy wyłapaliście tam subtelny błąd? Około 2 minuty i 41 sekundy Bon kończy śpiewać, jednak chwilę po tym w tle słychać jeszcze fragment jego wokalu.
Zwrócił na to uwagę jeden z użytkowników Reddita, który podejrzewał, że to wokal Martina. Garrix wyjaśnił, że po wyrenderowaniu finalnej wersji utworu w FL Studio wychwycił, że faktycznie jest tam błąd, ale uznał, że jest to szczegół, którego nikt nie usłyszy. A jednak.
Martin Garrix voice in High on Life. So is it just me, or is there a weird little hiccup around 2:42 right after Bon finishes singing that almost even sounds like Martin's own voice? I can't figure out what it's supposed to be, and I don't hear it anywhere else in the song. I've literally been wondering about this since the day the song came out, yet I can't seem to find anything about it on the internet. Would love to know what you think. I actually know what you mean. It's not my voice. If you listen very carefully, you can sometimes hear my voice saying something crazy in a song, but actually not in High on Life. It's just a render mistake I made, and I bounced out all the separate stems when I started mixing the song, and then I heard it, and it was something so small, I was hoping no one would notice it, but you did. Props to you.
Być może to kwestia pośpiechu, a być może innych czynników, jednak faktem jest, że niezwykle popularne High on Life z grubo ponad setką milionów wyświetleń na YouTube posiada jeden dodatkowy, nieplanowany skrawek wokalu. Przepraszam, jeśli teraz już zawsze to będziecie słyszeć, ale ciekawostki to ciekawostki. Głośny powrót Swedish House Mafii nie uszedł uwadze Martina, który, jak się okazuje, jest wielkim fanem szwedzkiego trio. Mam tu na myśli zarówno twórczość SHM, jak i każdego z artystów z osobna. Garrix sam przyznał w wywiadzie, że jest fanboyem Swedish House Mafii do tego stopnia, że tak zaplanował trasę koncertową, aby móc wziąć udział w ich pierwszym koncercie po powrocie w Tele2 Arena. Gdyby mógł, byłby również drugiego dnia, ale musiał wrócić do pracy.
I'm a huge fan of the guys, and then seeing the show, hearing all the songs, seeing them on stage together again, it was amazing.
Can't imagine you just flew in to see the show.
Yeah, I'm a huge fanboy, so I had to see the show, and then today I'm going back on tour.
Zapytany o to, który z utworów SHM zagrałby najchętniej, odpowiedział, że Leave the World Behind, to można również interpretować, że jest to jego ulubiony utwór trio. Teraz nieco odejdziemy od scenicznej osobowości Holendra i zajrzymy do jego życia prywatnego. Będąc tak zajętym i pracowitym człowiekiem, ciężko jest zbudować trwały i solidny związek. Ilekroć Martin nagrywał utwór z młodą wokalistką, w sieci pojawiały się nagłówki: czy to nowa dziewczyna Martina Garrixa? Szczególnie głośno było o Bebe Rexha, z którą Garrix nagrał przebój In the Name of Love. Dodam, że w tym momencie ma on blisko 460 milionów odtworzeń na YouTube.
Później nie mniejszym zainteresowaniem cieszyła się relacja Garrixa z Dua Lipą, bo nagrali wspólnie hit Scared to be Lonely. Ostatecznie wszystkie znaki na niebie i Instagramie wskazują, że Garrix jest w związku z Charelle Schriek, holenderską modelką. Na obu profilach od czasu do czasu pojawiają się wspólne zdjęcia, które jednoznacznie mówią, o co chodzi. Poza tym Garrix potwierdził, że są w związku w jednym z wywiadów dla holenderskiego radia 538. Warto dodać, że Charelle urodziła się w 1991 roku, a więc jest o 4 lata starsza od Martina. Pozostając w temacie kobiet, w jednym z odcinków The Martin Garrix Show mogliśmy zobaczyć jego młodszą siostrę, Laurę Garritsen. Tak, Martin nie jest jedynakiem i zawsze pamięta o urodzinach swojej siostry. Patrząc na wspólne zdjęcie, nie sposób nie zauważyć, że są bardzo, ale to bardzo do siebie podobni. Zarówno Laura, jak i rodzice od samego początku wspierali i nadal wspierają Martina w realizacji pasji. Bardzo często w tle możemy dostrzec jego ojca, który podróżuje za synem po całym świecie i często dodaje mu otuchy. Taka akceptacja zajawki ze strony bliskich osób to coś bezcennego. Kariera Garrixa to idealny przykład na to, że na sukces jednostki bardzo często pracuje cały sztab ludzi. Ograniczając się do muzyki, oprócz solowych produkcji, Martin bardzo często współpracuje z innymi artystami. Szczególnie upodobał sobie duet Matisse & Sadko, który to na pewno kojarzycie z takich utworów jak Dragon, Break Through the Silence czy nie tak dawno wydanego Mistaken. W tych produkcjach ich alias widnieje w tytułach, jednak mieli oni również wkład w inne, znane utwory Martina. Pamiętacie utwór Dreamer, który to Martin nagrał z Mike Young i z którym to wiąże się wzruszająca historia? Jeśli nie wiecie, o co chodzi, to gorąco zapraszam Was do obejrzenia mojego filmu na ten temat, gdzie obszernie omówiłem genezę tego kawałka. I tak się składa, że tutaj również współtwórcami są Matisse & Sadko, jednak tym razem nie ujrzymy ich w tytule. To samo tyczy się wspomnianego High on Life, którego Matisse & Sadko są współautorami. Być może zastanawiacie się, dlaczego taka sytuacja ma miejsce. Możemy gdybać, bo każda z nich jest inna, ale zwykle przyczyną są względy marketingowe. A tak swoją drogą Garrix jest współautorem utworu Waiting for Love, gdzie w nazwie ujrzymy Avicii, ale to już pewnie wiedzieliście. Sądziliście, że nie powrócę do tematu Swedish House Mafii? Nic bardziej mylnego. W jednym z wywiadów Martin otwarcie przyznał, że jednym z jego mentorów jest Sebastian Ingrosso. Może się to wydawać nieco zaskakujące, ale ma sens, jeśli poznamy całą historię.
Gdy Garrix miał 15 lub 16 lat, wybrał się na Ibizę, gdzie wkradł się do jednego z klubów na występ Swedish House Mafii. Po koncercie poznał się z całą trójką, porozmawiał i tak rozpoczęła się ich wieloletnia znajomość. Martin wyznał, że często mu pomagali, doradzali, wspierali jego twórczość i to praktycznie od samego początku. To jednak nie wszyscy artyści, których Holender uważa za swoich mentorów. Tym najbardziej znanym jest Tiesto, którego to występ na Olimpiadzie w 2004 roku zainspirował Martina, aby zostać producentem. Czasem Tiesto stał się wręcz fanem Garrixa, a ich znajomość stała się naprawdę zażyła. Ostatnim z mentorów jest Calvin Harris, jednak tutaj Martin wyraźnie zaznaczył, że chodzi o podejście do tworzenia muzyki. Harris nie dba o gatunki, miesza wszystko, co mu się podoba i tworzy z tego hit, co imponuje Garrixowi. Co prawda ta ciekawostka wiąże się z poprzednią o pracy zespołu na sukces jednostki, ale muszę to podkreślić. Jednym z przyjaciół i pracowników Martina jest Polak Damian Karsznia. Jeśli zajrzycie na przykład do opisu teledysku High on Life, to ujrzycie napis Directed and Edited by Damian Karsznia. Miał on również swój wkład w serię vlogów The Martin Garrix Show, a także odpowiada za teledysk do utworu Ocean Garrixa i Khalida. To samo tyczy się wideo do So Far Away Martina i Davida Guetty oraz Forever Mistaken z Matisse and Sadko. To tylko kilka przykładów, które pokazują, że Damian jest naprawdę bliskim i zaufanym członkiem zespołu Martina, którego twórczość bardzo często widzimy. Warto tutaj przypomnieć o koncercie Martina Garrixa w Tauron Arena Kraków w 2016 roku, gdy to na scenie pojawił się właśnie Damian i powiedział kilka słów po polsku.
Wait, my video guy is from Poland and he wants to say something in Polish for you guys. Witam Kraków! Jesteście wspaniali! Make some noise for Damien!
Koniecznie obserwujcie profil Damiana na Instagramie, link w opisie. I tak długo mógłbym wymieniać ciekawostki o Martinie Garrixie, ale tym razem skończę na w sumie 7. To niezłe top 5. Jeśli spodobał Wam się ten materiał, jeśli dowiedzieliście się czegoś nowego, jeśli chcielibyście, abym nagrał drugą część ciekawostek o Garrixie, to zostawcie łapkę w górę albo dajcie znać w komentarzach. A najlepiej jedno i drugie. Będzie mi naprawdę miło, jeśli zasubskrybujecie kanał i zajrzycie na profil Essential Music na Instagramie. Wszystkie niezbędne linki znajdziecie w opisie filmu. To tyle z mojej strony, gorąco Was pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!